Kupuj gry na G dwa A kropka com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta na kamieniu. Słuchajcie, tak, wróciłem sobie z tej wyprawy, no i przede wszystkim zostało mi jeszcze, czy mam już tam zrobiony spawner, fajnie by było ogarnąć Waystone'a, tylko ja nie wiem, czy ja mogę, mogę crafcić Waystone, chyba mogę, nie? Pasowałoby mi takiego jednego, aha, dobra, okej. Kurde, perła z Endermana, tu jedną perłę mam, chociaż czekajcie, w plecaku chyba jeszcze jedną mam, nie? Eee, albo nie, plecaki opróżnione już, czyli tu będzie e, Ender, a dwie perły, dobra, okej, super, to jedną sobie możemy na to poświęcić, niech będzie. E, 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 o, o. Mm. Cobblestone, czyli potrzebujemy, a w sumie to te dziesięć przepala będzie git. Chciałbym sobie zrobić pomieszczenie na, na te, na te potki i na enchant. Pasowałoby zenchantować. Aha, tu jest full. Nie wiem, mam w ogóle coś tutaj jeszcze jakiegoś? Tu jest. Dobra, siup. Pasowałoby mi sobie zenchantować rzeczy. Znaczy tak muszę expa nabić. Ale w międzyczasie trzeba będzie enchantnąć zbrójkę. Tylko właśnie no, to, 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 to niestety, ale czeka mnie klepanie expa. Jest w ogóle jakiś na mieczyk opcja, żeby więcej expa leciało? Chyba coś było, nie? Experience to było coś tam z experience, nie? Enchanted. Może Blast Protection? Kurczę, nie wiem, czy było coś takiego, czy to było z modów. Jezu, nie pamiętam. Napiszcie mi znać, dajcie mi znać w komentarzu. Słuchajcie, zrobiłem sobie ogólnikową aktualizację paczuszki, sprawdzam ją. Jeżeli będzie wszystko ok, to jutro, to jutro ją wypuszczam, tak że będziecie mogli sobie tą paczuszkę pobrać po aktualizacji. Są zaktualizowane wszystkie mody, te, które były możliwe, dorzucone jest tam kilka. Jest też coś niecoś zmienione. W ogóle tą mapkę muszę pomniejszyć, bo widzę, że jest taka duża, ale to nic, to, to się dołoponuje. Dobra, Stone. Czego mi tu jeszcze brakuje? A, więcej tego. Gdzie to jest? Watcher, ok, Abyss Watcha. Dobra, to teraz by mi pasowało znowu się przenieść. Spawner zombie. Expik to było chyba to.
Jap, dobra. Bym sobie dał to, a w sumie może być tutaj. I sobie to nazwiemy. Expik, pyk. Dobra, pięknie, ładnie. I one sobie tutaj lecą, tylko kurczę, widzicie trochę, póki mam mało tego, to strasznie mało mi leci. Strasznie mi mało leci, plus jeszcze ten, jeszcze na teleportację zużywam, także to jest średnio, średnio opłacalne, ale to mówię tam, no, no, no będę musiał sobie to ogarnąć, żeby temat y, miał troszeczkę więcej tych, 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 tego expa. W ogóle, a właśnie jeszcze jedna rzecz, czy mogę podnosić skrzynki? Nie, czy tych nie mogę, bookshelfów. A. Dobra, czyli trzeba będzie sobie zrobić na nowo. Dobra, to zostaje mi tak, pomieszczenie na expa, na expa w sumie, na enchant i na potki, bo to z expem, kurczę, myślałem, żeby tutaj polecić w jakiś temat, nie wiem, ee, jakieś, nie wiem, obelisku czy coś takiego. Dobra, czyli tu mamy tą ścianę. Tu mamy tą ścianę. Z tej ściany można by było skorzystać jeszcze raz, dwa, trzy. Mało trochę, nie? To może w tym kierunku pójdziemy. Mam coś, jakąś pochodnię do łapy. Pasowałoby. Dobra. Polecimy też z tym. No niestety pomieszczenie musi się zrobić. Samo się, samo się niestety nie zrobi, a szkoda, mogłoby. Nie wiem, kurczę, jak duże to pomieszczenie, bo tak, tam potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurczę, no kawałek. W sumie na enchant nie potrzebuję dużo, czy na enchant, na potki nie potrzebuję jakoś mega dużo. Tylko najważniejszy jest ten enchant. Dobra. Enchanting table może bym sobie postawił tutaj, jak się będzie wchodzić, nie? Chyba byłaby to najlepsza opcja. Będzie gites. Tu mamy co? Polished Smooth Stone. O Boże, to ja będę musiał to przepalać znowu. Oj, oj, oj. No to troszeczkę mi pewnie zejdzie. Na tym aż wszystko to zrobię, ale damy radę, damy radę. Dobra. Pewnie się zaraz łopata skończy. W sumie dirtu tutaj jest sporo. Ale pewnie zacznę sobie to pomieszczenie dzisiaj, a po prostu skończę sobie tak, o, jak będę miał chwilę przerwy, to sobie skończę. Jeszcze słuchajcie, nad tą aktualizacją do Huśboxa pracujemy pełną parą. Eee, zaczęliśmy pełną parą lecieć z aktualizacją, znaczy z paczką Huśboxa na jeden dwadzieścia jeden, także Ja zaplanowałem jeszcze wydanie tej aktualizacji paczki do, do tej obecnej, a, a finalnie skupiliśmy się jeszcze na tej nowszej paczce, więc no będę chciał, żeby jeszcze tą, tą aktualizację wydać do tej obecnej paczki, a później, a później po prostu już mieć tą paczuszkę jeden dwadzieścia jeden gotową. Także no pełną parą lecimy tak naprawdę, lecę na dwie paczki, można powiedzieć. E, także trochę, trochę, trochę nad tym schodzi, plus jeszcze tutaj to, ale tutaj akurat z tą, z tą nie było jakoś specjalnie dużo, dużo aktualizacji. Na szczęście. Wow, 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 ale tu czerwono. A, bo to redstone. <clears throat> Więc na szczęście, na szczęście lux. Dobra. A bo to gravelum jest. W sensie, co to jest? To gravel przecież. Dobra. Czyli tak, enchant bym mniej więcej postawił tutaj. Byłoby? No byłoby, jeżeli byśmy tu postawili enchant. To tu książki. Chyba że tu bym postawił enchant, tutaj by poleciało książkami, nie? W sumie... No byłoby, nie? Bo w sumie po co zostawić taki kawałek, nie? Ewentualnie zrobić troszeczkę więcej tego odstępu. I postawić enchant tutaj. Tutaj byśmy sobie cyk, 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 cyk. No i później tam, no chyba tak zrobimy. A tu mogą być jakieś te, jakieś te urządzenia do ściągania tego enchantu czy coś. Dobra, czyli tak, tutaj enchant, tutaj książka, książka, książka. Książka, książka, książka. A tutaj jak to będą książki? Chyba że kopsniemy o jedno tutaj. A można by kopsnąć o jedną. Już tam trochę miejsca mamy. No niestety nie mam łopaty obecnej, więc użyję sobie miedzi. Łopatę będę musiał zrobić, żeby łopatować. Dobra. I będzie, będzie chyba gites, no. Na szczęście powiem wam, ta, wam tak. Na szczęście tutaj wszystko, co związane z remontem, udaje się powoli szybko ogarnąć, więc już tak można powiedzieć, że jestem na mocnym finiszu. Już, już robi się tak, że będę miał coraz więcej czasu na takie, wiecie, już nagrywki, luźne, luźne rzeczy i tak dalej, więc to mnie akurat cieszy, że już jest coraz mniej takich rzeczy, że trzeba iść coś ogarnąć. Polished, mamy coś, coś? Polished Smoothstone, yes. Dobra. Mhm. Nie jest tego za dużo, ale na razie to, co jest, to musi wystarczyć.
Okej. I tak, jeżeli dałbym tutaj ten enchant, tutaj książka, to nie, to pasowałoby dać tutaj enchant. Tutaj odstęp, tutaj książkę i wtedy mamy dwa T, nie? Odstęp. I tutaj się, dobra, okej. W sumie możemy sobie <clears throat> przynieść to. Ten enchant, mimo wszystko. A, tylko tak, tutaj nie ma już, aha, tutaj już nie ma lawy, dobra. To tak czy siak trzeba będzie ten ogarnąć temat. A w sumie nie, no węgiel mam już, trochę mam, trochę, trochę węgla mam więcej, więc może nawet nie trzeba będzie. No i kurczę, to jest to, że hmm, nie da się podnosić, trzeba by silk touchem ściągać te, nie? To wtedy by leciały normalnie szafki, a nie, a nie całe książki, nie? Szkoda właśnie to jest to, że... Znaczy, no, można silk toucha siepnąć i, <laughs> i jest wtedy okej, ale weź tu człowiek ogarnij silk toucha. Dobra, pyk. I teraz potrzebujemy tych bookshelf. czterysta książek mam, to jest. A tam potrzebujemy ile? sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście książek? Znaczy tych, tych, tych? To może te oakowe. E, serio? O Jezu. No i masz ci los. Człowiek chce zrobić te, to nie ma, nie ma tych, nie ma drewna. Znaczy desek. <clears throat> Dobra, myślę, że dwa staki wystarczą. Ziup. Okej, tu już mamy... Aha, że... O Boże. A te mogą być? Z charm? Nie wiem. Kurde, blaszka. jedenaście. Pytanie, czy te mogę rozbić i wyleci ten? A, patrzcie, widzicie jakoś oszukane? <laughs> Dobra, to są oakowe, te mnie interesują te. Aha, bo znowu tutaj planksów nie ma. Oak, oak. Niech będzie stack. Nie, może by tamte podeszły, nie? Ale... Dobra, piętnaście, szesnaście? szesnaście chyba, nie? To idzie wtedy tak, że tu idzie to ustrojstwo.
Chyba że tu damy. Nie? Bo wtedy, żebyśmy mieli odstęp też od ściany. I tu idzie raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I tu nam pójdzie, nie? Raz, dwa, trzy. No w ten sposób. Tutaj pójdzie raz, dwa, trzy. Bang, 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 bang. Jest git? Chyba jest git, nie? Czy coś tu więcej się dawało? Nie, chyba nie. Chyba nie. Dobra, tu na razie damy to. Na dwie wysokie, nie? Czy na trzy? Jezu, nie pamiętam. Kurde, no. Ej, autentycznie nie pamiętam. No nie, dobra, na trzy, czyli requires trzydziesty level. Okej. Co to jest? Reload Enchantment za pięć? Aha, dobra. Jeden lapis i pięć e, punktów tego i możemy sobie zre, zre, ten, zreloadować. No dobra, fajnie. Tylko szkoda, że wtedy tracę pięć tych, nie? pięć punktów. Na szczęście nie pięć leveli, tylko pięć punktów. No to, a! <clears throat> Nie ma takiej tragedii. E, dobra, no to co? Ja muszę znowu stone. Mhm. Niestety czeka mnie przepalanie. I czeka mnie, w sumie chyba najlepszym rozwiązaniem teraz będzie jeszcze ta lawa. O, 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 coś tam warkotało. Okej. Na razie jeszcze go nie widać, więc tutaj spróbuję się kimnąć. Dobra, najlepsza opcja jeszcze jest ta lawa, więc yy, podlecę huśkokopterem. Swoim huśkokopter mam jeden tutaj przy sobie. Eee, Jezu, co jakieś ciężkie dupsko mi się <laughs> zrobiło. Tam już to źródełko z lawą wysycha, więc albo trzeba będzie sobie ogarnąć nowe, albo, tak jak mi pisaliście, zrobić sobie nieskończone źródełko, ale pytanie jak to, nie wiem, jakbyście mi dali znać w komentarzu, bo szczerze mówiąc nigdy nie robiłem. Jakbyście mi dali znać w komentarzu, na ile jest wydajne takie źródełko, czy no, to, to ten, ten, to takie nie, nie, nie tyle, że nie źródełko, tylko ta skapująca lawa. Na ile jest to wydajne? Ile, ile tego leci? Ustrojstwa. Tu mamy cztery. Cztery buckety wystarczą na razie.
Więc na ile jest to wydajne, nie? Bo to jeszcze jest kwestia tego, nie? Że... Bo jeżeli ja mam zrobić i, nie wiem, takie... Taka skapująca lawa będzie mi, nie wiem, będę czekał, nie wiem, kilka... Kilka dobrych dni Minecrafta, żeby mi się jedno wiaderko uzbierało, no to trochę słabo, nie? To to odpada taka opcja, to ja wtedy wolę iść do tego, do jakiegoś takiego źródła, które jest normalnie, naturalnie na świecie i szybciej nabiorę tą, tą lawę, nie? Ewentualnie nawet wejść do netheru i wziąć tą lawę, nie? Wszystko zależy od prędkości, bo jeżeli to mam, mówię, tak ma skapywać tak bardzo powoli, a pewnie jak to kapie z korą, to, to raczej nie spodziewałbym się jakiejś mega ultra prędkości. No to pewnie podejrzewam, że chyba lepszą opcją, wydajniejszą będzie przede wszystkim szybszą, szybszą no, opcja po prostu taka, że idę, zabieram sobie gdzieś tam tej lawy i, i finito, nie? Dobra. <clears throat> To tu wrzucimy i tu wrzucimy. Te się dwie będą przepalać, później tutaj przepalimy, przepalimy na smooth stone, żeby on był bardziej smooth. Dobra, to możemy rozbić. To też możemy już się pozbyć tego. Dobra, super. Tego też. A, i wiecie, co mnie jeszcze czeka? Kurczę, ma, muszę zrobić te... Muszę zrobić jeszcze te ogródki, bo tu... O. Co sprzedajesz? Eee, w sumie nic specjalnego. No nic. E, muszę zrobić te ogródki w końcu, bo już mamy dwudziesty siódmy dzień wiosny, a ja podejrzewam, że zaraz przyjdzie lato i ja dalej nie będę miał niestety jeszcze na tą zimę owoców, znaczy owoców, owoców to mam, ale warzyw. Będzie problem, będzie problem. <clears throat> Dobra, tin sobie zostawimy, szkło sobie zostawimy. Wiaderko też, to też tu, to możemy dorzucić tutaj. W porządeczku i te bowle też, a i to też, dobra. Gites, no tam się nam przepala, także no już zarys, zarys jest. No, to podejrzewam, że wiecie, zrobię tak, że no wybuduję, wybuduję też poza odcinkiem, no bo mówię, że bez sensu, żeby, żeby wam robić odcinek kolejny z budowania ścian czy coś, nie? To raczej, raczej byłoby bezsensowne. Dobra, tu dorzucamy. I test i będzie tam się robił smut. Tu jeszcze później w tym musimy przepalić. Tu mamy wungiel. O, tu jest jeszcze cztery, super. Dobre i to, dobre i to. Kolejne cztery. No i mamy smoothstone, no to się jeszcze będzie dorabiać. Wiecie co, brakuje mi tutaj tej, yy, <laughs> jak to się mówi, butelki z czasem, gdzie mogłem sobie przyspieszyć różne rzeczy. A ten gdzie będzie odlatywał? Ty, a co się stanie, jak odlecę razem z nim? A ty polecą z nami? Ui! <laughs> Zarobiście. Latające lamy. Autentyk. Patrzcie, jak ja chciałem coś na ten, na lasso wziąć, to, to się co chwilę urywało. A tutaj latają normalnie latające lamy. Zrobiłem sobie ładne zdjęcie do miniatury może, nie? <laughs> Pięknie. <laughs> O, lama, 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 lama. Dobra, pasuje wylądować, nie? O kurde. O Jezu. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Szybko, bo zabiję mu lamy. Uff. <laughs> Dobra, wylądujemy bezpiecznie, żeby te lamy w miarę przeżyły. <laughs> Ale muszę stwierdzić, że kurczowo się trzymają. No, a takich atrakcji to raczej lamy jeszcze nie miały. Zresztą ten trader też raczej nie. Handlarz. Pierwszy latający handlarz. Dobra, uwaga, lądujemy. Lamy, trzymać się tam. Bo będzie twarde lądowanie zaraz. Czekajcie, żebym tutaj zaraz Smoleńska dwa nie zrobił z jakimś tym. Z lamami. Ha, no jak było? Zadowolone? Podobało się? Ha? Nic nie mówią, więc lamy w szoku. La, lamy w szoku, jak nic. Dobra, dwanaście sztuk tego ustrojstwa. Tutaj możemy pyk. I to było Polished Smooth Stone. Ok. dwanaście sztuk. No na razie jeszcze bida, ale, ale coraz bliżej celu. Więc muszę zostawić do przepalenia. Dobra, słuchajcie. To w takim wypadku w ogóle dzisiaj, wybaczcie, że spóźnienie. Yy, spóźnienie, bo jest, kiedy ja to nagrywam, to jest właśnie już siedemnasta, więc pewnie oglądacie około godziny, nie wiem, osiemnastej z hakiem. Więc wybaczcie, ale no inaczej się nie dało. E, widzimy się jutro. E, ja to spróbuję wykończyć dzisiejszej nocy i, no i polecimy dalej z tematem. Także dzięki dzisiaj za uwagę. Jak wam się oczywiście podobało, to łapeczka w górę, komentarz, sub z dzwoneczkiem. Przypomnę, że dzisiaj widzimy się standardowo na Twitchu o dwudziestej trzydzieści. Zapraszam. Trzymajcie się, na razie i hej, hej.